Ja pierdolę. Bo ogólnie ja nie chodzę do szkoły, ja jestem na homeschoolingu, czyli że uczę się w domu sama, bez nauczycieli i później mam z każdego przedmiotu po jednym egzaminie na calutki rok i dodatkowo jeszcze ustne. No i przyszedł czas na hiszpański. Ja z hiszpańskiego, no ja nie mówię po hiszpańsku. To jest jakiś żart. Ktoś mi spamuje na telefonie z jakimiś wiadomościami, ale to nieważne, opowiadam dalej. No i dostałam maila. Kochani, ja nigdy maila po hiszpańsku nie pisałam. Co to w ogóle jest mail po hiszpańsku? Ja nie wiem. No i był o tym, że pojechałam na obóz językowy do Hiszpanii i poznałam tam moich nowych amigos. No i się zaczęła jazda. No bo kochani, no ja nie umiem nic hiszpańskiego, znaczy ja umiem, ale nie umiem, rozumiecie? No i jadę sobie na ten obóz i mówię, tak mam w głowie, no kogo ja mogłam spotkać? No i piszę Chińczyków i Japończyków, bo to jedyne słówka, jakie pamiętałam. Raczej i tak siedziałam z tłumaczem, ale pamiętałam. No i dalej miałam, miałam tam napisać, co tam robiłam. I jakbym ja znała lepiej hiszpańskie, to ja bym napisała, że ja tam z nimi w balety poszłam, jakieś tam rendezvous, nie rendezvous, nie wiem. <laughs> Świeca, nie wiem. Boże, róże, prezenty, noc, zachód słońca, co? Ale bo ja nie znam hiszpańskiego, to wiecie, jakieś tam gówna napisałam, miałam pięć zdań max napisać, no to co ja mogę w nich napisać? No i miało być zakończenie, miałam powiedzieć, jak moje przeżycia z tego, raczej jakie odczucia mam co do tego, to napisałam. <laughs> Bardzo, bardzo lubię Hiszpanię i moich nowych amigos. <laughs> Jak ja mogłam tak okropnie, kurwa, zakończyć maila? Ja pierdzielę. I wiecie co, ja niedługo ustny będę miała jeszcze z tego. W ogóle ja się tak zaczęłam śmiać po tym egzaminie, opowiadając na Atoniji o tym, co ja zrobiłam na tym egzaminie, że ja się popłakałam, naprawdę. Moja mama wchodzi do pokoju, pyta się, co mi się stało. Ja jej mówię, co ja napisałam tam tych moich amigos, kurwa, z Azji. Moja mama załamana.
Kurwa, no nie.
Po prostu ona miała po prostu minę, wiecie, ona nie wie, co ona spłodziła. <laughs> No w ogóle jakbym ja umiała lepiej hiszpański, to ja bym im tam napisała historię, że ja spotkałam Dadiego, że my tam, czego my tam nie robiliśmy w tym, w tej Hiszpanii, w Barcelonie, kurwa. Bo napisałam w końcu, że ja w Barcelonie byłam, że ja tam piękną plażę zobaczyłam, kazali mi powiedzieć, co ja tam zobaczyłam, to ja, że piękną plażę. Ja pierdolę, ja byłam w Barcelonie cztery razy i ja tylko umiałam z siebie dać na egzaminie, że ja plażę zobaczyłam, ja nie wiem, ja jestem jakaś...
Boże, ja się aż spociłam. Ja naprawdę, ja śmierdzę, ja powinnam pójść się umyć, nie wiem, jeszcze okresu dostałam trzydzieści minut przed egzaminem. Emocje mnie kurwa biorą tak, że to jest niemożliwe. A w poniedziałek lecimy sobie z wosem, <laughs> rozszerzonym wosem. Czy wy czujecie mnie na rozszerzonym wosie? Przecież ja tam będę im dawała jakieś prawa, nie wiem, jakieś artykuły prawne o tym, że ktoś mnie wkurwił i ja próbuję teraz tę osobę ujebać w sądzie. I ja tak robię naprawdę. Jak ktoś mnie zdenerwuje, to ja wyjeżdżam artykuły prawne raz, dwa, kurwa, i siedzisz za kratami, bo ja zawsze na ciebie znajdę jakiś artykuł prawny. Więc <clears throat> rozszerzony W O S. <laughs> Będę czuła się jak w sądzie. <laughs> Wy mnie jeszcze kiedyś spotkacie i ja wtedy wam powiem, widzimy się w sądzie. <laughs> I naprawdę ja będę w tym sądzie. I nie wiem, będę sędzią, będę miała taki młotek. Nie no, w Polsce nie ma tych młotków, ale jakbym miała taki młotek, to wiecie, jak oni walą o taką, takie drewno, to ja bym waliła komuś w łeb i szach, mat, szmato, wygrałam z tobą rozprawę, bitch. A czujecie, ja nie wiem, ja mam ustny z matmy, czuję się, jak ja będę na ustnym z matmy. Przecież ja, <laughs> kiedyś mi pan od historii, widząc jak ja liczę, ile lat minęło od jakiegoś wydarzenia, powiedział, że to jest wyższa matematyka. Ja nie wiem, <laughs> dla mnie, dla mnie to było proste liczenie, dla niego to była <laughs> wyższa matematyka. Ja nie wiem, ja w głowie to mam jakieś wyższe, nie wiem, upośledzenie. Miłego dnia.